Daria i Quebo, a teraz...
Takie ćmy jak oni i takie ćmy jak my lecą do Budzilli.
No, bardziej ranne ptaszki z Mateuszem dzisiaj.
Mateusz, kogo wkręcamy dla ciebie?
Mariusza.
A kto to jest Mariusz dla ciebie? Kolega, brat?
Kolega z pracy.
Pewnie.
Kolega z pracy. Co tam słychać u kolegi z pracy?
W 14 latach pompę głębinową uruchomiliśmy.
Uuu, czyli normalnie dziura w ziemi, z której wytrysnęła woda.
Wow.
Dokładnie.
Słucham?
Dzień dobry, witam panu serdecznie. Koń, Jan Koń. Proszę pana, tutaj mamy starostwo powiatowe. Witam. Proszę pana, tutaj mamy informację od naszych geologów, hydrogeologów, o uruchomieniu pompy głębinowej w Wilkowiecku.
Tak, słucham.
Bo, proszę pana, mamy poważniejsze naruszenie cieku wodnego podziemnego, proszę pana.
No nie wiem, no to proszę tam jakieś pisemko wystosować czy coś takiego, bo
Proszę pana, nie, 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 to przede wszystkim proszę pompę wyłączyć, proszę pana.
tak o to chodzi, że ta pompa nie chodzi, także...
No widzi pan, ale jest nowa wsadzona, informują nas sąsiedzi.
Nie, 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 naprawdę, proszę jakieś informacje, takie pismo urzędowe, wtedy się odniosę, bo...
O, proszę pana, z moich informacji wynika, że po prostu gdyby to była klasyczna abisynka, wie pan, pan to pogłębiał szlamówką? Jak to było robione?
Nie, niczym nie pogłębiałem, to jest studnia, która ma x lat.
No i właśnie to X to jest niewiadoma w równaniu, którą musimy rozwiązać, proszę pana.
Jak pan stwierdził, że ciek biegnący pod tą studnią jest akurat tym ciekiem, który został naruszony?
Proszę pana, no, my jesteśmy ekspertami, pan jest użytkownikiem. Jeśli pan chce, może się pan ze mną na jeden dzień zamienić miejscami. Ja dysponuję mapą, doświadczeniem, wszystkim tym, na co...
A mógłby pan mi raz jeszcze podać swoje nazwisko?
Proszę pana, Piotr Bąk.
Tak.
No, proszę pana, jakby pan sobie tam abisynkę klasyczną, przepraszam, Jan Koń, przepraszam. Jan Koń. <laughs> A to widzisz, to codziennie rano w RMF MAXX używam nowego nazwiska, także
Ach, ta zmiana nazwisk, daj spokój, no.
to się może pomylić. Najważniejsze, że kolega po staremu, Mateusz, ten Mateusz, tak.
Mateusz.
Tak myślałem, witam.
No i tak jak widzisz, przystało na budzille i wkręty, jest pompa, nie wiem czy głębinowa, ale jak to o poranku w RMF MAXX wszystko jest możliwe. No jak z tą pompą, bracie, powiedz?
No właśnie, działa, nie działa.
Idealnie, sam kolega Mateusz mi ją pomagał montować.
No a filtr się nie zapchał tam, szlamu nie za dużo?
Nic, wszystko działa poprawnie.
A mówiłeś, że nie uruchamiana jeszcze była, ty kłamczuchu.
Na chwilkę, na chwilkę.
O, sorry.
No, widzisz, proszę.
Nawet auto był.
Mamy cię.
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.